Dzień dobry. 25 kwietnia 2021. Mamy tutaj najnowsze prace syzyfowe kiluminatów. 13, 14 stopni mamy. Wiatr mamy. No bo to dmuchają tym harpem. Dmuchają harpem i mogą to przesuwać. Takie coś nam zrobili. O, proszę zobaczyć. Takie coś nam zrobili. Takie syfy. No wszędzie takie jest. Tutaj pasek, tam pasek, tam są paski. Tam są paski. Tam są paski, o. I tak paskują. Tak paskują. No, takie coś robią. Czy Bóg bawił się w chemtrails albo w HAARP? Czy bawił się w chemtrails albo w HAARP? Raczej nie. Takie coś tam zrobili. No. No dobra, zobaczymy, może będzie jeszcze ciekawiej. Może będzie jeszcze ciekawiej. To na razie.